Okej, czyli jest bot, który będzie chciał wszystkich zabić, ale go pokonają. Czy zgadłem połowę fabuły? Nie zgadłeś w ogóle nic, ale próbuj dalej. A poza tym, to nie jest taka nudna postać jak Vaderbot. Ta postać nie ujawnia się z dupy, tylko już ją zapowiadam. Jak ta postać wypali, to ma szansę być jednym z lepszych antagonistów, jak nie najlepszym. Bo po tych słabych złoczyńcach jak Kid Fury czy Vaderbot nauczyłem się i nawet banner zmieniłem. Dodałem dużo lore do filmów, dodaję glitche i chcę pokazać, że on na serio będzie kozacki. Ale każdy ma to gdzieś, bo wszyscy kojarzą mnie z tym gównianym Vaderbotem. Poza tym tworzyłbym taki lore, jakby ta fabuła tej postaci okazała się taka, jak napisałeś? Może kiedyś tak. I ten turniej będzie miał mało odcinków, ale postaram się, aby turniej, uczestnicy i antagoniści byli super! Trochę wiary, bo po Vaderbocie i Kid Furym jeszcze umiem zrobić dobrego złola. Jezu, jak się rozpisałem XD. No coś tutaj nie wyszło. A więc tak, to jest recenzja turnieju Mixeliar i to, co właśnie przeczytałem, to jest to, czym miał być ten turniej i czym miał być główny złoczyńca Talbot. Czym się okazał, też już widzieliście. I nie wiem, od czego tutaj zacząć, bo Talbot jest tutaj taką wisienką na torcie, ale zacznę może do omówienia uczestników, bo jest ich kilku. Mamy świnię, która jest wypełniaczem, bo nic nie robi, a poza tym jest tylko pokazany jako ham. Zresztą uczestników na początku nie jest za dobrze, bo Kamień i Pirat są też po prostu hamami. Dopiero później Shrax się staje trochę bardziej normalny i Kamień później staje trochę fabuły. Z innych postaci jest Kamilot, który jest zrobiony tak, jak powinien być zrobiony, ale mnie po prostu cały czas irytuje, gdy gada, a potem się zmienia w Lizusa Talbota i to do niczego nie prowadzi. Jest jeszcze Blabot, Bablot, ta postać, jej sens jest tylko w tym, że nie zna swojego imienia i nie wprowadza absolutnie nic ciekawego. Jest przyjacielem Kamilota, zostaje opętany, z czego z tych opętań nic nie wychodzi na końcu, więc świetnie. Z innych postaci jeszcze teraz mogę bardziej wrócić do tych, o których wspomniałem, czyli Sharks, Shraks. Jest ok, ma swoją specjalną gadkę, ale nie jest niesamowity, jest takim trochę chamem na początku, potem się staje lekko lepszy, ale nie jest niczym niesamowitym. Maki, jego przyjaciel, to pan Ronald McDonald, to jest taki nothing burger dosłownie. Jest on niejaki i nudny, więc ta. I jeszcze jest Stony, czyli główny bohater tej serii. To jest coś takiego jak writer bias, czyli gdy twórca ma przekonanie do jednej postaci i jest mocno stronniczy, czyli skupia się na jednej postaci i jedną faworyzuje. No, bądźmy szczerzy, taką postacią jest Tony. Na początku jest po prostu żulem i menelem, potem nagle odkrywa Boga, a okazuje się, że jednak ten Bóg nie był prawdziwy. I zostaje włączony w fabułę i na końcu, gdy jest remis, wygrywa za pomocą kostki.
Ta. A, i ta seria miała być czymś niesamowitym. Jej antagoniści mieli być super. No coś nie pykło. Mamy Talbota, który jest zbudowany przez całą serię, mamy Painobota. Są udostępniani na społeczności. Mamy ich świetne posty, w sensie posty, ich zapowiedzi, oczy, glicze. Zostali stworzeni przez Kilpersów. I co? Ten Painobot zdycha na początku. Talbot zdobywa armię, robi glicze. I co z tego wchodzi? Gówno. Talbot przegrywa z pudłem. Teoretycznie Talbot osiąga swój cel, po czym dostaje w ryj pudełkiem i przegrywa. Jest budowany całą serię. Robisz glicze w filmach, dodajesz go na swoje profilowe, po czym go uśmiercasz z dupy, zamieniając go na inną postać. Mówiąc to, że Talbot zostaje wyrzucony i teraz mamy nowego złoczyńcę, bo kupiłem sobie nową minifigurkę, która mi się podoba, więc teraz to będzie nowy złoczyńca tej serii, tego wyrzucę do śmieci. No coś tu nie poszło dobrze. Wszyscy się po prostu chyba czepiają tego Talbota i nie podoba się im, jak to poszło, więc co? Może się posłuchać ludzi? Może go przewrócić? Nie, po co? Kontynuujmy to gówno. Więc co? Narzekałem się na Talbota, który zrealizował swój cel, ale przegrał jednak i już lepiej, gdyby tego celu nie zrealizował. Ale jest ten Syndrom. Jak to pisze wkurzony Mixel, to jest najlepszy złoczyńca, jakiego stworzyłem. Pomiję to, że tego nawet nie stworzyłeś tej postaci, to jest najbardziej irytujący złoczyńca, jakiego widziałem od dłuższego czasu. Gdyby on mógł zamknąć mordę na chwilę, byłoby lepiej. Bo to, co ten gościu robi, jest nielogiczne. Sobie zamraża wszystkich i jest przepotężny, mści się na jakimś... <laughs> Traci rodziców i dialogi w tej serii są po prostu okropne. Mamy cały czas rozmowę między nim i Stonim. I co mamy? Nie, ja nie chciałem zabić swojej matki, ja się zmieniłem. A tamten cały czas mu to wypomina. Jakby, Jezu, ten dialog takie gówno. Może jeżeli chcesz, żeby Stony wygrał, przedstaw nam jego historię. Dlaczego stał się Menelem, coś stał po tym. Nie. Lepiej sprawić, że powiedział dwa razy, ja nie chciał, ja nie wiedział. Noż... I Syndrom, jak już powiedziałem, jest po prostu bólem dupy i mnie irytuje za każdym razem, jak trzeba na niego patrzeć. Poza tym, skąd on się dorobił i zdobył sobie takie supermoce? Odziedziczył po rodzicach w spadku? Ja nie wiem, czy on się zakochał w tym Syndromie, bo Syndrom bierze się z dupy. Nawet nie jest mi go szkoda, bo cały czas płacze za mamą i płacze za mamą, Jezu. Poza tym widać, że wkurzony Mixel ma nim obsesję, bo jest na ostatnich 5 miniaturkach całej serii. Więc wow, poza tym on nie jest dobrym złoczyńcą, a ginie jak kompletny frajer. W sensie bierze udział w pojedynku na szable. Cały czas go ganiasz, a teraz nagle chce koronować pojedynek i przegrał. O wow, kto by się spodziewał. Choć teoretycznie, gdyby Syndrom wygrał ten pojedynek, to bym powiedział, że to jest nieprzewidywalne, ale wtedy bym chyba wyrzucił telefon przez okno, bo po prostu nienawidzę tej postaci.
Humor to jest kolejny punkt tej serii. Nie jest najgorzej. Są dwa żarty, które pamiętam, które u mnie siadły. Czyli pierwszy to jest żniwiarz o nazwie Skrzydła z pierwszego odcinka. Dosyć kreatywny żart i fajny. I kolejny żart to jest z robienia filmów, gdy Maki sobie odczepia nos i mówi, że jest Voldemortem. To też pykło. A reszta żartów, no nie za bardzo. Mamy nawalonego Busto, który jest okej. Mogło być gorzej, choć co to jest seria wkurzonego Mixela bez narkotyków i patologii, co nie? I co mogę powiedzieć tak, no najbardziej już się narzekałem, ale to, co widać, to że po tej serii już po prostu lepiej nie będzie. Mówiąc to, mam na myśli, że co mamy? Bibzianka to jest jego najlepsza seria, ale on nie wie dlaczego, bo ta najlepsza seria, już widać, jak on pisze, że wystarczy trochę przeklinać. No nie na tym polega ta seria, polega na tym, że miałeś ciekawy wątek. Głównym złoczyńcą byli Kilpersi, a tak naprawdę złoczyńcy, oni to prowadzili i to był ciekawy pomysł, że oni sobie tak o poprowadzą turniej, już wiemy, dlaczego prowadzą, zrobili jakieś organizacje, no castingi do turnieju, tak? Nie tyle castingi, ale zdobyli uczestników, co ma sens. Przegrywają słabo, ale trudno, lepiej jest przegrać z mocą przyjaźni niż z pudłem, który spada ci na łeb. No, to jest oryginalne. Potem Bustomania 2 jest po prostu nudną serią, bo to jest coś w stylu ilość ponad jakość. Potem mamy Bustomanię 2, która na początku jest ok, a potem się opiera tylko na pojedynczych żartach, czyli bycie gejem, hymn polski i sabotażowanie. To jest... Na tym się opiera ta seria. I teraz zostajemy to. I co sądzę o tej serii? Ta seria to jest takie 4 na 10, bo to nie jest nic niesamowitego. A czy mam przyjemność oglądania tego? Niezbyt, w sensie, to nie bolało, ale nie pamiętam nic z tej serii. Co ta seria ma 9 odcinków? Jakim cudem? Co do odcinków, no... To nie bolało, ale w ogóle nie mam pamięci do tej serii. Dobra. Wracając do tematu, no to ta seria jest takim trochę midem. Jest lepiej niż Bustomania 2. Ale nie jest najlepiej. I potem jak zacząłem, że wkurzony Mixel pisze, że łatwo było zrobić drugi sezon Bibzianki, bo to tylko przeklinanie. Nie, to nie jest tylko przeklinanie. Ale przeklinanie to jest wszystko, co robisz w swoich seriach. Znaczy, to jest taki ogół, bo straciłem wiarę w tego człowieka, gdy wyszedł turniej spod Bibzianki 2. Był pierwszy trailer, który był czymś dziwnym. I głupie, okej. Potem wszedł drugi trailer i już wydaje mi się, że gościu przegiął pałę. Bo były żarty z czego? Był żart z PDF-ów, był żart z ruchania się i jeszcze było coś wspomniane ze samobójstw.
Świetnie, ale to, co mnie też zdziwiło, to jest reakcja innych, bo spojrzałem w komentarzu, pomyślałem, dobra, za to coś ktoś go chrzani. I co? Pierwsze, co widzę, to emotka popcornu. Jakby Edyta, do czego ci ten popcorn? Do oglądania, jak gościu jęczy, udając, że mi postacie z klocków się ruchają? Nie rozumiem tych reakcji. Jakby jeszcze Mixel pisze, że to jest spoko, ale co jest spoko? Żarty z PDF-ów? Co jest z wami ludźmi nie tak? Nie wiem, może ja jestem inny, że mi się to nie podoba, że nie lubię zboczydeł i patologii oglądać. Ech. Wiem, że zmieniam temat, ale już widać, że wkurzony Mixel nie idzie w fabułę, nie idzie w jakość, bo widać, że tutaj miał plany, ale postanowił je wyrzucić, żeby zmienić sobie złoczyńcę. Tak, postanawia w środku serii zmienić złoczyńcę, robi odcinek 3,5. No, w ogóle odcinek połówkowy opowiadający historię złoczyńcy. Z czymś to mi się kojarzy. Ale no nie. I widać, że on jedyne, co mu zależy, no to na robieniu patologii, bo zobaczyłem pierwszy odcinek drugiego sezonu turnieju spod Bibzianki, zanim został usunięty. I to jest dramat. Gryzak nas ocalił przed kontynuacją tej serii i dziękuję mu bardzo za to. Bo wkurzony Mixel po prostu zależy na tym, żeby każda postać była menelem, ogląda zboczydła i Busto się już nie da słuchać, bo nie wiem, co nawet mówi, tylko burczy. Napisałem o tym komentarz i on napisze, i on sobie z tego robi żarty. Tak samo finały. On pisze, trudno, nie umiem robić finałów. Nie umiesz robić finałów, to może się postaraj? Nie, bo po co? Może się spytaj ludzi, dlaczego finał nie był dobry. Może. Nie. Masz na tacy. Co jest najgorszą rzeczą w tym finale, która ludziom się nie podoba? Klęska Talbota. Więc może go przywróć, skądś były te glitche. W ogóle mam pytanie, po co ty zmieniać to profilowe, gdy te glitche do niczego nie doprowadziły, a Talbot został porzucony? To co? <laughs> Jakby nie wiem, co tutaj się w ogóle dzieje. Zmieniłem temat, ale to nie jest komedia, to jest tragedia, to jest dramat. I tak, powiem tak, że jeżeli te serie będą szły w taką stronę, jak idą teraz, czyli po prostu zróbmy najwięcej meneli, mówię to o tych seriach mikserowych oczywiście, to ja chyba przestanę to oglądać, bo to są długie odcinki, które nie porywają. Te odcinki mają po pół godziny, a nie pamiętam z nich nic. Jakim cudem? Wchodzę w playlistę i w ogóle jest jeden odcinek usunięty. O, to jest ciekawe. Strach wiedzieć, o czym ten odcinek był. Ta seria to jest taki po prostu burger, że patrzysz na burgera od góry, widzisz bułkę, gryziesz go i okazuje się, że w środku nic nie ma. Mówiąc to, mam na myśli, że jakość tam miniaturkowo jest ładnie, montaż jest ładny, ale co z tego, jak treść jest... Powiedzmy, że nie istnieje, okej. A więc tak, to było tyle mojego narzekania. Dzięki za słuchanie, do następnego. No i nara.